Dzień dobry wszystkim. W dzisiejszym filmie chciałbym pokazać, na czym polega procedura czasu pracy w napędach SAFE serii Gato. Procedura nazywana jest we wszystkich instrukcjach pod nazwą WORK. Zanim przejdziemy stricte do opisywania tej funkcji, zweryfikujmy sobie podłączenie przewodów w napędzie. Oraz oczywiście wszystkich niezbędnych etapów, które muszą być spełnione, zanim przejdziemy do programowania naszego napędu. Jeżeli chodzi o zacisk silnika kierunkowego dla otwarcia i zamknięcia, no to w tym przypadku M L jeden, M L dwa mamy taki sam. Różnica jest natomiast przy zaciskach wyłączników krańcowych. Mamy, że tak powiem, inaczej troszkę to podłączone w przypadku czujników mechanicznych, a troszkę inaczej przy czujnikach magnetycznych, także to trzeba sobie zweryfikować. Oczywiście chodzi tutaj o to podłączenie. Również istotnym elementem jest ustalenie, czy nasza brama jest prawo- czy lewostronna. Od tego zależy, gdzie ustawimy naszego switcha, który jest pod numerem cztery. Opcja off odpowiada bramom prawostronnym, natomiast funkcja on bramom lewostronnym. Jak ustalić, czy nasza brama jest lewo- czy prawostronna? To w dalszej części materiału. Aby to sprawdzić, musimy stanąć od wewnętrznej strony bramy, czyli po prostu musimy być na naszej posesji, a nie za bramą, i zobaczyć, po której stronie będzie zainstalowany napęd. Jeżeli będzie on po lewej stronie, to znaczy, że nasza brama jest lewostronna, a jeżeli będzie po prawej, to znaczy, że jest prawostronna. Należy też pamiętać, że przed wykonaniem procedury uczenia WORK należy zainstalować magnesy lub uchwyty wyłącznika krańcowego. W przypadku magnesów mają one inne ułożenie w zależności od miejsca instalacji napędu. Jak widać na instrukcji, bezznacznie na kierunek bramy magnes z oznaczeniem C L jest po prawej stronie, a O P po lewej. Na wizualizacji podglądowej można łatwo sobie to sprawdzić, zweryfikować, aby uniknąć błędu. Jeżeli wykonamy wszystkie czynności montażowe, listę zębatych, napędu, wyłączników krańcowych, musimy się upewnić, że nasza brama chodzi płynnie. Teraz w końcu możemy przejść do funkcji WORK. Jest to bardzo ważna operacja, która pozwala na programowanie czasu pracy napędu oraz wykryje rodzaj podłączenia fotokomórek. Jeżeli chodzi o fotokomórki, to mogą one pracować jako N O lub N E C. Procedura WORK automatycznie wykryje typ podłączenia, dlatego też procedurę WORK należy wykonać za każdym razem, gdy zmienimy położenie czujników otwarcia, zamknięcia lub zmieni się rodzaj podłączenia fotokomórek.
Sama procedura uczenia pracy napędu jest bardzo prosta. Bramę należy ustawić mniej więcej w pozycji środkowej. Po tym czasie, jak już mamy ustawioną, wciskamy przycisk Work, dopóki nasz silnik nie zacznie pracować. Po tym czasie go puszczamy. Teraz nasza brama będzie szukać wyłącznika krańcowego zamykania, tutaj czyli C L, więc ważne, aby był zamontowany w odpowiednim miejscu. Jeżeli nasza brama znajdzie, zmieni kierunek w celu odnalezienia drugiego wyłącznika dla otwarcia, czyli O P. I gdy brama zostanie całkowicie otwarta, zamknie się ponownie i zapisze czas pracy, ustawiając automatyczną pozycję spowolnienia. Jak teraz widzimy, nam spowolnił silnik. No i jeżeli nasza brama się całkowicie zamknie, tak jak widać, znaczy to, że programowanie zostało zakończone i można przystąpić do normalnej już pracy. No to teraz pokażemy na bramie lewostronnej. I oczywiście ważne, aby zmienić switch deep z off na on. Jeżeli chodzi o ten proces, no to on wygląda identycznie, z taką różnicą, że magnes O P odpowiada położeniu zamknięcia bramy, a C L odpowiada położeniu otwarcia bramy. Oczywiście możemy również łatwo sprawdzić, czy kierunek pracy silnika jest dobrze ustawiony względem lewostronnej czy prawostronnej bramy. Żeby to zrobić, no to trzeba przeciąć linię fotokomórek i jeżeli nasza brama się otworzy, to znaczy, że jest wszystko dobrze. W dzisiejszym materiale to będzie wszystko. Dzięki za obejrzenie i zapraszam do śledzenia kanału.